Czeski film na polskich torach i to tuż przed świętami. RegioJet w ostatniej chwili odwołuje tysiąc pociągów, zostawiając na lodzie ćwierć miliona pasażerów. Co stoi za tak fatalnym debiutem? Błędy przewoźnika czy może ruchy P K P? Kolejna legenda upadła. Twórca słynnej Roomby bankrutuje i trafia w chińskie ręce. Pekin przejmuje całą technologię i co ciekawsze, dokładne mapy milionów zachodnich domów. Czy nasze odkurzacze właśnie dołączyły do geopolitycznej rozgrywki? Tymczasem C P K hucznie zmienia nazwę, ale zalicza przy tym gigantyczną wpadkę wizerunkową. Anonimowy użytkownik Xa przejął nazwę Port Polska, której nikt z rządzących nawet nie zarezerwował. Czy rebranding C P K to jedynie kosztowny kaprys władzy i amatorszczyzna? Do tego spotkanie Amerykanów, Ukraińców i liderów Europy w Berlinie przynosi efekty. Czy Ukraina może liczyć na gwarancję bezpieczeństwa na wzór artykułu piątego NATO? Ciekawi? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i serii informacyjnej BizWeek, gdzie dostajecie dawkę najważniejszych wieści ze świata biznesu, finansów i geopolityki. Jak zwykle liczę na niewielką inwestycję w postaci łapki w górę od stałych widzów i do rzeczy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Czeski film na polskich torach. RegioJet wystawił pasażerów? Czeski przewoźnik zdecydowanie się nie popisał i zwiększenie obecności w Polsce zakończyło się niemałą katastrofą dla tysięcy pasażerów.
Osiem złotych za bilet za przejazd między miastami? Rozkładany fotel i obsługa jak w biznes klasie na pokładzie samolotu? Nie, to nie żart i P K P Intercity nie będzie zadowolone.
Zapowiadało się naprawdę dobrze, a skończyło na wystawieniu klienta do wiatru w najgorszym możliwym momencie. Wyobraźmy sobie przykładowego pana Grzegorza, który kupił bilet z Gdańska do Warszawy na dwudziestego grudnia. Taki klient dostaje teraz maila o treści sorry, ale jednak nie jedziemy. Co może z tym zrobić? Iść do P K P Intercity? No jasne, tylko że na tym etapie bilety mogą być już albo wykupione, albo kosztują nawet dwieście pięćdziesiąt złotych, także nie obędzie się bez strat. RegioJet oferuje zatem rekompensatę w postaci zwrotu kosztów i bonu na sto złotych. Dajcie znać, czy jako pasażer bylibyście zadowoleni z takiego obrotu sprawy. A tym bardziej, jeśli jesteście jednym z tych pasażerów, bo też jest całkiem prawdopodobne, że ktoś z naszych widzów kupił ten bilet. I pewnie już się domyślacie, że w wielu przypadkach bon nie pokryje różnicy w cenie biletu kupowanego na ostatnią chwilę u konkurencji, więc zakładam, że żółte pociągi i tak mocno stracą w oczach klientów. Warto jednak podkreślić, że w tle toczy się brutalna wojna o polskie tory.
Polski regulator, czyli Urząd Transportu Kolejowego, ostro się wkurzył. Obecnie grożą Czechom nawet odebraniem licencji. Z kolei P K P Intercity wykorzystuje sposobność i nazywa pojawienie się konkurencji nieodpowiedzialnym eksperymentem przeprowadzonym na pasażerach. Państwowa spółka planuje natychmiast przejąć zwolnione sloty na torach. Pytanie więc, czy Czesi są sami sobie winni, czy może są wplątani w jakiegoś rodzaju intrygę? Oto jest pytanie. RegioJet twierdzi, że polski zabetonowany rynek rzuca im kłody pod nogi. Oskarżają P K P między innymi o celowe spowalnianie ich pociągów w rozkładach. Według ich wersji wydarzeń P K P Intercity miałoby też zakazywać kolejarzom pracy u konkurencji. Czesi mówią więc wprost o nieuczciwej konkurencji i grożą skargą do Komisji Europejskiej. W sumie niespecjalnie się dziwię, że monopolista ma swoje macki wszędzie i będzie starał się bronić swojego interesu wszelkimi sposobami. Nie zmienia to jednak faktu, że RegioJet na starcie zaliczył wtopę najcięższej wagi i ciężko będzie się z tego wykaraskać. Zaufanie to w biznesie twarda waluta i żaden pasażer nie chce zostać w ten sposób wystawiony. Wszyscy mamy przecież ważne powody, aby dostać się z punktu A do miejsca docelowego, szczególnie przed świętami. A tutaj ten interes został zupełnie zignorowany. Pytanie, czy po takim numerze zaufacie RegioJet w przyszłości, czy może wolicie jednak droższe, ale pewniejsze P K P? Dajcie znać w komentarzach. Chińczycy przejmują pioniera. Roomba trafia do Azjatów. Można powiedzieć, że kolejna legenda Zachodu właśnie upadła. iRobot, czyli twórca słynnej Roomby, firma, która nauczyła świat, że sprzątanie można zautomatyzować, wniosek o upadłość leży właśnie w sądzie w Delaware. Natomiast nowym właścicielem wszelkich aktywów amerykańskiej legendy zostaje P K A Robotics. I teraz sprzedam wam prawdziwą bombę. Wiecie, kto to taki? To dokładnie ta sama firma, która do tej pory skręcała te odkurzacze dla Amerykanów. Tak, dobrze słyszycie, podwykonawca zjadł swojego zleceniodawcę. Ale spokojnie, to dopiero początek absurdów w tej historii. Bowiem jakiś rok temu to Amazon chciał kupić iRobot za prawie dwa miliardy dolarów. Tą transakcję jednak zablokowano. Wtedy do gry weszły organy antymonopolowe w U S A i w Unii Europejskiej. Wyobraźcie sobie, że zarówno amerykańska Federalna Komisja Handlu, jak i Komisja Europejska zablokowały tą transakcję. Urzędnicy z U S A i Europy krzyczeli wtedy: monopol, zagrożenie dla prywatności, Amazon będzie wiedział za dużo. No to teraz mamy efekt tego dbania o rynek i konsumenta. Skoro Amerykanie nie mogli, to te technologie przejęli Chińczycy, którzy nie mają tego typu oporów. Tego przejęcia nikt nie blokuje, więc niebawem po naszych domach będzie zasuwał pan Chińczyk, skanujący to, co mu potrzebne. Pytanie jednak, dlaczego iRobot, czyli pionier z taką historią, upadł? Myślę, że to temat na oddzielną, fascynującą historię o arogancji i nierównej konkurencji, który warto rozwinąć w osobnym filmie.
Co powiecie na Bizona o całej historii iRobot i słynnej Roomby? Zamówienia jak zwykle przyjmujemy w komentarzach. Na ten moment mogę jedynie zdradzić, że jest w tej sprawie drugie dno i to całkiem przerażające. No bo po co chińskiej fabryce bankrutująca marka z przestarzałym sprzętem? Dla patentów? Może. Dla sieci sprzedaży? Pewnie też w jakimś stopniu, ale jest coś o wiele ważniejszego. Pikea kupiła de facto mapy naszych domów i preferencji zakupowych, co dla Chińczyków jest wręcz bezcenne. Przecież legendarna Roomba od dwudziestu lat jeździ po amerykańskich i europejskich salonach. Dobrze wie, jak wygląda typowy zachodni dom, czy nawet gdzie plączą się kable. To wszystko dane, które są na wagę złota dla fabryki świata, która chciałaby przecież jak najlepiej spersonalizować reklamę do zachodniego klienta. Wyobraźcie sobie, co z takimi danymi zrobią giganci tacy jak Temu czy Shein, jeśli tylko dostaną dostęp. To oznacza koniec zgadywania, czy klient ma miejsce na nową kanapę czy lampkę, albo jaki styl w jego domu panuje. Oni to po prostu zobaczą. Czy da się wymyślić coś lepszego, aby precyzyjniej wciskać nam te wszystkie tanie gadżety? Wątpię. Moim zdaniem to genialny ruch z ich strony. Chińczycy mają już dane z małych, jednopoziomowych mieszkań w Azji. Brakuje im natomiast informacji z zachodu i właśnie je dostali. I to za ułamek ceny. Kiedyś baliśmy się Wielkiego Brata, a dziś zaprosiliśmy go do domu, bo dobrze odkurza. Może nie każdy ma w domu taki gadżet, ale raczej każdy ma smartfona. Wszystko, co robimy w internecie, jest rejestrowane, a w efekcie dostajemy spersonalizowane reklamy. Na Facebooku czy Instagramie co kilka postów jest reklama. Na platformie Mety można sobie nawet wybrać rodziców z dziećmi w odpowiednim wieku jako grupę docelową. Albo uderzyć z reklamą do osób często podróżujących za granicę. To zresztą pikuś, bo w U S A można targetować nawet po zarobkach. Skąd mają o nas taką wiedzę? Nie wiem, ale wiem jedno. Dane to obecnie jedno z najcenniejszych aktywów gigantów. W konsekwencji spółki Marka Zuckerberga zarabiają na reklamach coraz więcej i mocno inwestują jeszcze w A I. Dlatego między innymi to właśnie Meta jest w moim portfelu amerykańskim. Póki co tylko kilka procent na plusie, ale nie przejmuję się tym specjalnie, bo inwestuję długoterminowo. Natomiast dla ciekawych o naszych zakupach i czynnikach decyzyjnych poczytacie sobie na grupie na Discordzie. Link w opisie filmu. Znajdziecie tam również składy naszych portfeli, które są częścią serii edukacyjnej tworzonej z partnerem kanału. Jeśli też planujecie zacząć przygodę z inwestowaniem, to ułatwi wam to partner kanału, globalny broker Freedom dwadzieścia cztery. Wystarczą trzy proste kroki. Zakładacie darmowe konto u brokera, przechodzicie szybką weryfikację, Wpłacacie depozyt w złotówkach i możecie kupować akcje gigantów. I to na piętnastu różnych rynkach w Ameryce, Azji i Europie. Złotówki wymienicie natomiast na inne waluty bez żadnej prowizji. Do tego partner kanału przygotował atrakcyjne bonusy. Na start dostaniecie od jednej do dwudziestu akcji o wartości do ośmiuset dolarów każda przy depozycie zgodnym z progami. Nieraz przekłada się to nawet na kilkaset dolarów na początek, czym dzielicie się z nami w wiadomościach. Do tego sam ostatnio wylosowałem akcję J P Morgan za niemal trzysta dolarów. Co ważne, promocja dla obecnej puli klientów trwa tylko do końca miesiąca, więc warto ją wykorzystać. Odpowiednie progi i kody widzicie teraz na planszy, a właściwy link do rachunku macie w opisie filmu. Jak zwykle życzę dużo szczęścia w losowaniu. Port Polska, czyli jak internauta ośmieszył polski rząd. Doświadczyliśmy ostatnio nowego otwarcia największej inwestycji w historii trzeciej R P i pożegnania brandu C P K.
To jest chyba stosowny moment, żeby dzisiaj uroczyście ogłosić, że lotnisko, największe lotnisko w tej części Europy, hub, centrum handlowe, żeby to wielkie przedsięwzięcie nazwać Port Polska. Tak będzie się nazywał.
Miał to być symbol nowoczesności i zerwania z przeszłością zapoczątkowaną przez poprzedników, a wyszło? Wyszło niestety samo zaoranie wizerunkowe. Wielka strategia rządu zderzyła się bowiem z twardą rzeczywistością w postaci jednego sprytnego internauty. Bo tak się składa, że cały sztab P R potężnej dwudziestej gospodarki świata zapomniał nawet zarejestrować nazwy konta w mediach społecznościowych. Tak jakby całe to wielkie wydarzenie pisano na kolanie zaraz przed wystąpieniem premiera. Wystarczyły siedemdziesiąt dwie godziny i oficjalne nazwy Port Podłoga Polska i Port Polska przejął prywatny użytkownik Tomasz Janusz. I co najlepsze, wcale nie będzie łatwo o odzyskanie tej nazwy, bo zgodnie z regulaminem X-a facet oznaczył konto jako parodia. Rząd ma więc związane ręce, bo nazwy użytkownika są przydzielane według zasady kto pierwszy, ten lepszy, bez możliwości rezerwacji z wyprzedzeniem. Wyobraźcie sobie, że pod adresem, gdzie za moment miały znaleźć się oficjalne komunikaty rządu, mamy teraz prywatny folwark, gdzie właściciel konta bezlitośnie punktuje absurdy rebrandingu, jak chociażby ich cudowne logo. Memów z tej okazji jest zresztą dużo więcej, ale zostawmy na moment Xa i spójrzmy na oficjalną stronę internetową. Domena port polska kropka p l w końcu ruszyła. Tylko że to wcale nie rozwiązało wszystkich problemów, tylko wręcz je uwypukliło. Mamy bowiem nową, błyszczącą domenę Port Polska, ale na samym dole tej strony w stopce znajdziemy Centralny Port Komunikacyjny S P Z O. Dlaczego tak? Bo żeby zmienić nazwę spółki, trzeba zmienić ustawę, a żeby zmienić ustawę, Zgadnijcie, czego potrzeba? Dokładnie, podpisu prezydenta. Więc mamy teraz organizacyjną schizofrenię. W papierach i fakturach wciąż mamy C P K. Na plakatach i w domenie to już jest Port Polska, a w social mediach konta Port Polska to parodia.
My robimy, nie gadamy.
Takie rzeczy tylko w Polsce i tylko w przypadku strategicznych inwestycji. Przecież tego nie wymyśliłby żaden mistrz czarnej komedii. No ale ile nas jako obywateli kosztuje to całe zamieszanie i ta niezwykle potrzebna operacja rebrandingu? Co ciekawe, według ministra Macieja Laska nic, bo przecież usługi są darmowe. Cytuję: jakiekolwiek zmiany czy zmiany nazwy handlowej nie będą absolutnie wpływały na harmonogram, na koszty i na działanie spółki. Jeżeli jakieś firmy rzeczywiście pro bono przygotowują to wszystko, to wiele by akurat tłumaczyło. Ja z kolei nie byłbym tego taki pewien, bo kto wie, czy zaraz nie będzie trzeba odkupywać kont, a rebranding sam w sobie zawsze coś kosztuje. Więc nie wiem, po co to mydlenie oczu. Nikt nam przecież nie zrobi całej strony za darmo, czy całej nowej identyfikacji wizualnej dużego projektu. A na koniec całej tej parodii mamy jeszcze wisienkę na torcie. Skrót od nazwy Port of Poland to P P. Jakby wam to powiedzieć, w języku angielskim i w biznesie międzynarodowym P P kojarzy się dość jednoznacznie. I nie są to skojarzenia z potęgą lotnictwa, a raczej z toaletą. Pytanie więc, czy cała ta inwestycja w nowej wersji nie okaże się jednym wielkim kiblem i czy cały ten cyrk jest w ogóle do czegokolwiek potrzebny. Podzielcie się swoją opinią w tym temacie, a ja chętnie dołączę do debaty. Gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy. Co ustalono w Berlinie? Przez ostatnie dni w Niemczech rozmawiano o dalszych losach Ukrainy, więc warto podsumować sobie postępy w tej sprawie. W poniedziałek do rozmów Wołodymyra Zełenskiego, Steve'a Witkoffa i zięcia prezydenta U S A Jareda Kushnera dołączyła Ursula von der Leyen, Antonio Costa, Mark Rutte oraz dziewięciu europejskich przywódców, w tym kanclerz Merz, prezydent Macron, premier Meloni i premier Donald Tusk. To akurat jednoznacznie pozytywny polski akcent. Zatem co ustalono w Berlinie? Witkoff mówił o dużych postępach w rozmowach o Ukrainie. Anonimowy amerykański urzędnik cytowany przez Reutera dodał, że rozmowy w Berlinie przebiegły naprawdę pozytywnie. Podobno na wielu płaszczyznach udało się dojść do konsensusu, ale kilka spraw nadal wymaga omówienia. Co ważne, stwierdził, że głównie rozmawiano o gwarancjach bezpieczeństwa dla Ukrainy i podkreślił, że to do Ukrainy ma należeć decyzja w sprawach terytorialnych. Rozmowy ze Stanami Zjednoczonymi były niełatwe, ale owocne, powiedział z kolei Wołodymyr Zełenski. Zauważył też, że Ukraina i U S A mają różne stanowiska w sprawie okupowanego terytorium. Uważam, że strona amerykańska usłyszała moje stanowisko. Cieszę się, że mogłem przedstawić je osobiście, podkreślił prezydent Ukrainy.
Oznaki zadowolenia po spotkaniu wyrażali również europejscy przywódcy. Cieszmy się z tego, że w tych najważniejszych kwestiach stanowiska amerykańskie, europejskie i ukraińskie się zbliżyły, powiedział nasz premier. Co ciekawe, dodał też, że po raz pierwszy usłyszał z ust amerykańskich negocjatorów, że U S A zaangażują się militarnie, gdyby Rosja miała ponownie napaść na Ukrainę. Trzeba przyznać, że to śmiała i dość nietypowa deklaracja dla administracji Trumpa, jeżeli takowa w ogóle padła. Oznaki optymizmu zdradzał też kanclerz Niemiec. Po raz pierwszy od początku wojny możliwość zawieszenia broni staje się realna. Chcemy podążać drogą pokoju razem z Ukraińcami, naszymi europejskimi sąsiadami i Stanami Zjednoczonymi. Wierzę, że my w Berlinie czynimy postępy na tej drodze, oświadczył Friedrich Merz. Wspomniany postęp to chociażby wspólne oświadczenie przywódców Europy, wydane po tym spotkaniu. Zarówno przywódcy Stanów Zjednoczonych, jak i Europy zobowiązali się do wspólnej pracy nad zapewnieniem solidnych gwarancji bezpieczeństwa oraz środków wsparcia dla odbudowy gospodarczej Ukrainy w kontekście porozumienia kończącego wojnę. Czytamy w oświadczeniu. Gwarancje te obejmowałyby między innymi zapewnienie stałego i znaczącego wsparcia dla ukraińskiej armii liczącej osiemset tysięcy żołnierzy oraz utworzenie kierowanej przez Europę i wspieranej przez Stany Zjednoczone wielonarodowej siły Ukraina. W oświadczeniu czytamy też o pomyśle ustanowienia kierowanego przez U S A mechanizmu monitorowania i weryfikowania zawieszenia broni, do tego zobowiązania do działań w razie przyszłego ataku. Działania te mogą obejmować użycie siły zbrojnej, wsparcie wywiadowcze i logistyczne oraz środki gospodarcze i dyplomatyczne. Podobno tym razem Amerykanie mieli zaproponować w Berlinie gwarancję na kształt artykułu piątego NATO, oczywiście bez członkowstwa w samym pakcie. Jak oświadczył dla P A P wysoki rangą przedstawiciel administracji Trumpa, w zasadzie uzgodniliśmy mocne gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy, ale one nie będą na stole wiecznie, one są na stole teraz. Przywódcy potwierdzili także, że granice międzynarodowe nie mogą być zmieniane siłą. Decyzje dotyczące terytorium państwa należą do narodu ukraińskiego i mogą być podejmowane jedynie po skutecznym ustanowieniu solidnych gwarancji bezpieczeństwa, czytamy w oświadczeniu. Podsumowując to oświadczenie i wypowiedzi polityków po spotkaniu, pokój wydaje się być coraz bliższy, ale wojna nadal trwa. Nie wiadomo, czy wszystkie te ustalenia równie entuzjastycznie powitają Rosjanie. Ukraińcy nadal stoją więc przed arcytrudnym wyborem pomiędzy częściową kapitulacją albo dalszym toczeniem wojny, której nie da się wygrać. Pojawiła się jednak odrobina nadziei na to, że mimo braku NATO gwarancje będą konkretne. Zobaczymy jednak, jak to wyjdzie w praktyce. Jak obstawiacie, czy w przypadku zawarcia pokoju Ukraina będzie już bezpieczna, czy może kolejny atak to tylko kwestia czasu? Dajcie znać w sekcji komentarzy. Zostawcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się ten materiał. Polecam także poprzednie odcinki, zwłaszcza ten najnowszy o historii upadku Nokii Ten o buncie w N B P, czy ten o polskim atomie, który w końcu ma ruszyć? Bonusowe akcje macie w opisie filmu, a jeśli doceniacie naszą pracę, to zostawcie hashtag BizWeek. Do zobaczenia już za moment. Cześć!